Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Czas porozmawiać o kolejnych klubach ekstraklasowych, podsumowania i zapowiedzi. Dziś na tapet bierzemy Zagłębie Lubin, a o zespole miedziowych porozmawiamy z Przemysławem Chlebickim, T V P Sport. Cześć Przemek.
Cześć.
Dzisiaj spojrzymy właśnie w kierunku Lubina, postan-, postaramy się właśnie przeanalizować grę Zagłębia, ale przede wszystkim skupić się na tym, co nas czeka w nowym sezonie. Natomiast myślę, że tematem wstępu to jest gdzieś taka dobra rozmowa na temat tego, co było w minionych rozgrywkach. Przypomnijmy, lokata ósma drużyny trenera Fornalika. Jak ty w ogóle oceniasz tamten sezon w wykonaniu miedziowych? No też nie chcę odwoływać się do tych takich słynnych żartów, memów, że Zagłębie co roku gra o ósme miejsce i otwierają szampany, kiedy jest ta ósma lokata. Doskonale wiesz, o co mi chodzi. Natomiast tak całkiem serio, uwzględniając jakby oczekiwania i też realny potencjał tej drużyny przed sezonem. Dla ciebie to ósme miejsce to jest wynik dobry, to jest wynik średni, to jest wynik niesatysfakcjonujący. Jak ty właśnie patrzysz na minioną kampanię w wykonaniu Zagłębia?
Myślę, że jest to wynik średni. Myślę, że Zagłębie mogło zrobić tutaj trochę więcej. Patrząc na to, że na przykład końcówka sezonu Zagłębia była dobra, jak i jego początek, a jednak patrząc na przykład na październik, listopad, grudzień, jak i początek rundy wiosennej, wydaje mi się, że Zagłębie dużo punktów traciło dosyć niepotrzebnie. Brakowało czegoś po prostu. Uważam, że ci zawodnicy nie wykorzyst- nie wykorzystywali swojego potencjału w tym sezonie do końca. Oczywiście można tutaj dostrzegać pewne plusy. Uważam, że w grze obronnej Zagłębia jest jakiś postęp, że coś tam ruszyło, bo w poprzednich sezonach widzieliśmy no, takie czasami komiczne sytuacje w defensywie. Teraz błędy wynikały często z postawy całej strefy, nie zawsze wynikały z takich indywidualnych błędów i myślę, że nad tym tutaj trener Waldemar Fornalik popracował. Uważam, że dobry sezon w miarę rozegrał Aleks Ławniczak. Niezły sezon rozegrał też Bartosz Kopacz w obronie. Uważam, że ci piłkarze oczywiście e, zachowali się dobrze w tym sezonie. Myślę, że e, ich potencjał w obronie został wykorzystany, chociaż oczywiście, tak jak tutaj mówię, e, był problem ze strefą i był problem czasami też oczywiście e, z grą w środku pola. Z drugiej strony też zwróćmy uwagę na Dawida Kurminowskiego, który był w dobrej formie strzeleckiej, jak i Kacpra Chodynę, który rozegrał świetny sezon w Zagłębiu, który w zasadzie dał mu transfer do Legii Warszawa. No dzięki temu sezonowi właśnie trafił do klubu nieco silniejszego, trafił do klubu Pucharowicza.
Mhm. No właśnie, Kurminowski, bo też o niego chciałem zahaczyć jeszcze jakby nawiązując do minionych rozgrywek, dziewięć bramek w rundzie wiosennej odpalił ten chłopak i myślę, że właśnie obok tej gry obronnej, której powiedziałeś, taki największy plus, a gdybyś miał wskazać taki największy mankament, największą bolączkę, największy minus Zagłębia, jakby element, który nie powinien zostać powtórzony w nowych rozgrywkach, wskazałbyś coś takiego?
Uważam, że część zawodników po prostu nie weszła na wyższy poziom i nie wykorzystała do końca swoich potencjałów. Nie nazwałbym może tych piłkarzy do końca minusami, ale spodziewałbym się po nich więcej. Mam tutaj na myśli Tomasza Pieńkę, mam tutaj na myśli Bartłomieja Kłudkę, dwóch naprawdę zdolnych piłkarzy, którzy potencjał jakiś konkretny mają. Mam nadzieję i spodziewam się, że właśnie w przyszłym sezonie obu tych zawodników spodzie- zobaczymy w nieco lepszym wydaniu, bo dobrze pamiętamy początek rundy. Ludzie się spodziewali, że Tomasz Pieńko pokaże się naprawdę dobrze, że zacznie być tą wiodącą postacią w Zagłębiu. No, dostawał coraz więcej szans, ale koniec końców tak się nie stało. Bartłomiej Kłudka, no ten piłkarz nawet swego czasu był łączony z reprezentacją Polski, kiedy obejmował ją Michał Probierz, bo dobrze wiemy, że Bartłomiej Kłudka grał regularnie w jego kadrze U dwadzieścia jeden i miał tam naprawdę ważną rolę. Miał też dobry początek sezonu. Potem oczywiście jego gra była już nieco inna i można powiedzieć, że oczekiwania wobec niego były wyższe. Właśnie przy minusie mógłbym powiedzieć, że, że minusem właśnie jest postawa tych niektórych zawodników, że nie zrobili oni kroku do przodu, choć samych w sobie właśnie zawodników tymi minusami bym do końca nie nazwał, patrząc na to, że w przyszłym sezonie może być lepiej.
Mhm. Ja jeszcze pamiętam w kontekście reprezentacji, tam sporo Michał Probierz mówił na temat Aleksa Ławniczaka, natomiast nie wiem, ile w tym było kurtuazji, ile w tym było takiej gierki medialnej, bo też doskonale wiemy, że selekcjoner lubi wypuszczać czasami dziennikarzy opinię publiczną. Natomiast faktycznie, jakbyśmy sobie popatrzyli na kadrę Zagłębia, no to jest tam duży potencjał, no i wydaje mi się, że gdyby ci zawodnicy grali na maksa swoich możliwości, gdyby było to, powiedziałem, z nich wyciskane, to być może byłaby fantastyczna historia i walka w Lubinie o puchary. Mówiłeś o kilku piłkarzach, te wątki personalne jakby też wejdziemy dalej w ten temat, bo chciałem Ciebie zapytać o transfery i o to, co się aktualnie dzieje w Zagłębiu, bowiem okno transferowe już tutaj nam ruszyło i Zagłębie naprawdę działa mocno. To są ruchy ciekawe przychodzące, a także odchodzące. Jak sobie teraz spojrzymy z lewej strony zawodnicy, którzy trafili do Lubina, między innymi Kajetan Szmyt, Adam Radwański czy Wacław Sejk, to jest ten najnowszy transfer, ale też długa lista zawodników, którzy Zagłębie opuścili. Jakbyś miał tak właśnie scharakteryzować to, to, to co się aktualnie dzieje teraz w Zagłębiu, plus y, takie ruchy, powiedziałbym, które ty byś tutaj widział, to znaczy chodzi mi, które twoim zdaniem pozycje jeszcze wymagają wzmocnień? Nie chodzi mi oczywiście o personalia, natomiast jakbyś tak miał popatrzeć na kadrę Zagłębia i kogo uważasz jeszcze ten klub powinien ściągnąć?
Uważam, że Zagłębie powinno ściągnąć w letnim oknie transferowym mimo wszystko tutaj bramkarza. Oczywiście wiem, że klub chce stawiać na Jasmina Buricia cały czas, jednak uważam, że to jest już wiekowy zawodnik i też tutaj w poprzednich meczach błędy popełniał. Oczywiście wiadomo, że jest tutaj Sokratis Dioudis, jest oczywiście też Michał Matys, z którym klub wiąże przyszłość jak najbardziej, ale z drugiej strony odszedł Szymon Wejrauch, który w zeszłym sezonie trochę też pograł i uważam, że Zagłębiu może tego bramkarza faktycznie brakować, bo powiedzmy sobie szczerze, Jasmin Burlić to chyba jest już piłkarz bardziej zmierzający do końca kariery. Spodziewałbym się może wzmocnienia obrony, aczkolwiek patrząc na skład, może nie tyle chodzi o samo, sam dobór personalny, a o konkretne zadania. Kogoś nowego może bym się spodziewał na lewej stronie, chociaż z drugiej strony może Szymon Karasiński faktycznie będzie grał u Waldemara Fornalika, będzie dostawać szansę, więc, więc tutaj ewentualnie może zastanowiłbym się, rozważyłbym pozyskanie kogoś, ale, ale też przyznaję, że nie wiem, może w środku ktoś by się przydał nowy, jednak z drugiej strony może właśnie trener Fornalik zdecyduje się wystawiać bardziej Filipa Kocabę między innymi, więc to jest kwestia tego, na kogo trener Fornalik będzie stawiać od początku sezonu, bo oczywiście są sparingi, w których gra dużo piłkarzy. Też na obozie w Słowenii Zagłębia jest mnóstwo młodzieżowców, jest mnóstwo piłkarzy, którzy w zeszłym sezonie grali w rezerwach. Może ktoś właśnie się wykluje tutaj, może ktoś się pokaże w taki sposób, że może nie będzie błyszczeć, ale trener Fornalik dostrzeże coś w jakimś konkretnym zawodniku. Oczywiście jest, mówi się o tym, że trener Fornalik aż tak na młodzież bardzo nie stawia. To ma się w tym sezonie zmienić. To zapowiedziano zresztą w trakcie konferencji prasowej Zagłębia przed sezonem, że będzie trochę więcej tego stawiania na młodzież i, i mniej będzie zaniedbywanych właśnie e, spraw związanych z młodzieżą i z wstawianiem młodych zawodników do składu. Przekonamy się, jak oczywiście będzie w, na początku rundy jesiennej, jak to się, jak to wszystko wyjdzie w praniu, kolokwialnie mówiąc. Oczywiście tutaj e, uważam też, że ruchy transferowe, które poczyniło Zagłębie, są ciekawe, naprawdę, bo Kajetan Szmyt, no mówi się nawet, że to jest majstersztyk transferowy. No można powiedzieć, że Zagłębie wykorzystało tę lukę, tę klauzulę w jego kontrakcie i że ten transfer na papierze wygląda naprawdę świetnie. Może być to piłkarz lepszy od Kacpra Chodyny, bo nie da się ukryć, że Kajetan Szmyt jest już piłkarzem i doświadczonym w lidze, i mającym duży potencjał, i faktycznie zawodnikiem, który jeszcze mimo wszystko ma swoje jakieś rezerwy i widać, że jeszcze maksimum tego swojego potencjału w Warcie Poznań nie pokazał, chociaż był jej wiodącą postacią. I po tym piłkarzu naprawdę Zagłębie może sobie dużo obiecywać. Co do Adama Radwańskiego, to wiem, że to jest piłkarz, którego Zagłębie już obserwowało naprawdę od dłuższego czasu. Gdzieś ten piłkarz był brany pod uwagę rzeczywiście. Teraz koniec końców przyszedł. Uważam, że ten piłkarz trochę się zasiedział w Termalice. Uważam, że ten piłkarz nieco wcześniej powinien trafić do nieco lepszego klubu.
ze względu na to, że swego czasu faktycznie pokazywał się dobrze, kiedy na przykład grał z Termalicą w Ekstraklasie, to miał bardzo dobre wejście, potem coś trochę osiadł, ale jednak cały czas można się spodziewać, że jakiś potencjał ten piłkarz ma i może faktycznie okaże się wzmocnieniem, ale tutaj naprawdę trzeba poczekać i trzeba naprawdę na chłodno na razie go oceniać. Co do właśnie najnowszego transferu Wacława Sejka, to jest napastnik z Czech. O transferze zagranicznego napastnika też się mówiło w kuluarach w Zagłębiu od jakiegoś czasu. Oczywiście Zagłębie jest bardziej skoncentrowane na ściąganiu Polaków, jednak powiedzmy sobie szczerze, ta granica kulturowa między Polakami i Czechami duża nie jest, dlatego właśnie klub też postanowił właśnie tego piłkarza ściągnąć. No zobaczymy właśnie, jak będzie wyglądać atak Zagłębia, czy faktycznie wiodącą postacią, jedynym tym napastnikiem będzie Dawid Kurminowski, czy z Dawidem Kurminowskim właśnie będzie grać Wacław Sejk, czy będzie może grać jakaś dziesiątka w Zagłębiu. No to się oczywiście przekonamy, bo w zeszłym sezonie na przykład czasami grał Juan Munoz, czasami był Sergij Buleca, który jest dziesiątką nominalną, więc zobaczymy właśnie, jak taktycznie trener Fornalik to poukłada. Na razie dużo sprawdza w trakcie obozu przygotowawczego. No zobaczymy, jak to właśnie wyjdzie w praniu, czy, czy rzeczywiście tę różnicę będzie widać, ale można się spodziewać tutaj pewnych zmian dotyczących gry w tym sezonie i myślę, że, że te zapowiedzi no, nie spełzną po prostu tylko na planach, tylko faktycznie okażą się zaczątkiem czegoś.
Mhm. Ja muszę powiedzieć, że jestem trochę taki zachowawczy w tej swojej prognozie, bo naprawdę fajne ruchy na papierze Zagłębia, natomiast pamiętam też to okno lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy wydawało się, że Zagłębie na bazie tych transferów może być takim na przykład czarnym koniem Ekstraklasy. Pamiętamy wtedy przyszedł między innymi Marek Mróz, który się bawił na boiskach pierwszoligowych, też powrót Dąbrowskiego, Bułeca, który miał fajną opinię, ostatecznie po rocznym pobycie wrócił do Dynamo Kijów, więc no zobaczymy. No wiadomo, że o Szmycie mówiło się głośno, też tam te przenosiny do Lecha, później była zainteresowana ponoć Jagiellonia, natomiast ostatecznie, tak jak powiedziałeś, Zagłębie zajrzało gdzieś w szczegóły tej umowy i tam dojrzało fajny, fajny gdzieś kruczek i tę furtkę. Natomiast zobaczymy. Ja chciałem ciebie zapytać, trochę jakby mnie wyprzedziłeś, bo chciałem ciebie jeszcze zapytać o Chodynę, o ten transfer, czy twoim zdaniem gdzieś Szmyt bądź Radwański to będą tacy naturalni zastępcy Chodyny, bo jednak no, tego chłopaka ciężko będzie zastąpić. Patrzyłem sobie dokładnie na Chodynę, siedem, siedem goli, dziesięć asyst, a więc niewątpliwie piłkarz no, kluczowy, jeżeli chodzi o ofensywę Zagłębia. Czy twoim zdaniem gdzieś drużyna trenera Fornalika będzie w stanie szybko, będzie, będzie mogła szybko się nauczyć gry bez tego lidera, czy jednak Szmyt będzie miał będzie takim właśnie jego następcą, no bo jednak to była właśnie kluczowa postać. Jak ty na to patrzysz?
Tak, uważam, że Kajetan Szmyt docelowo raczej powinien być zastępcą Kacpra Chodyny. Powiedzmy też sobie szczerze, Kacper Chodyna miał świetne liczby w minionym sezonie, jednak właśnie uważam, że w Zagłębiu to był jego sufit i to był odpowiedni moment na jego odejście. Uważam, że Zagłębie oczywiście też zarobiło na tym transferze, a ten piłkarz zrobił kolejny krok, żeby móc się dalej rozwijać, bo w Zagłębiu wydaje mi się, że na wyższy poziom raczej w tym momencie już by nie wszedł. Dlatego myślę, że jego odejście jest dobrą decyzją i dla samego piłkarza, i dla Zagłębia Lubin, a Kajetan Szmyt jest piłkarzem z potencjałem, który może okazać się faktycznie tutaj dużym wzmocnieniem. Ciekawe właśnie, ciekawi mnie, czy Szmyt faktycznie już od początku sezonu będzie taką ważną postacią. W sparingu pierwszym akurat w Słowenii bardzo dobrze się tutaj pokazał i zobaczymy, co, co przyniosą właśnie kolejne mecze, ale naprawdę można się spodziewać po Szmycie też, że, że jest piłkarzem głodnym, jest piłkarzem takim, który chce coś więcej zrobić, chce się rozwijać i, i myślę, że to właśnie Szmyt będzie następcą Chodyny i Zagłębie naprawdę bardzo dobrze może wyjść na tym transferze, bo to jest chłopak z ogromnym potencjałem, tylko właśnie trzeba ten potencjał odpowiednio wykorzystać, bo w Zagłębiu, powiedzmy sobie szczerze, w ostatnich latach ten potencjał, tak jak już tutaj na początku powiedziałem, niektórych piłkarzy nie był do końca wykorzystywany i, i spodziewam się właśnie, że, że może trener Fornalik, może właśnie cały sztab wyciągną z tego wnioski i rzeczywiście na początku sezonu będzie można ze strony części zawodników zobaczyć więcej, bo myślę, że część piłkarzy trochę się tutaj zatrzymała w poprzednim sezonie.
No też widzieliśmy i słyszeliśmy wielokrotnie takie opinie, że w Zagłębiu jest trochę wygodnie, że zawodnicy nie mają jakichś takich bardzo mocnych ambicji. Oczywiście no pewnie też łatwo tak komentować, natomiast no fakt są takie, że środowisko, mam wrażenie, że wymaga od Zagłębia tego, żeby chociaż był jeden taki sezon raz na kilka lat, żeby Zagłębie powalczyło i no chociażby, nie wiem, powtórzyła tę historię Śląska czy Jagiellonii, które pokazały, że też kluby, które nie były wskazywane na to, żeby bić się o mistrza, jednak zaimponowały, no i przecież śledziliśmy do ostatnich kolejek to, kto zostanie mistrzem Polski. I właśnie ostatnie pytanie, Przemek, jak ty prognozujesz Zagłębie Lubin? Czy to będzie ponownie gdzieś gra w środku tabeli, a więc no niestety ta pechowa, nieszczęśliwa ósma lokata, czy myślisz jednak, że to może być taki sezon Zagłębia, gdzie ta drużyna już trochę dojrzała pod wodzą trenera Fornalika, doszło kilka nowych twarzy i że ten projekt może osiągnąć fajny wynik sportowy? Mówię tutaj na przykład o tej pierwszej szóstce, jakby też no nie będę mówił, że Zagłębie będzie walczyło o mistrza, ale no będzie takim realnym czarnym koniem nowych rozgrywek.
Tak, uważam, że Zagłębie może się znaleźć w pierwszej szóstce. Pytanie tylko właśnie, jak trener Fornalik tę drużynę poukłada, czy, czy będzie po prostu cały czas to męczenie się tych zawodników na boisku, jakie widzieliśmy w rundzie wiosennej czy jesiennej, oczywiście wiosennej na początku, nie pod koniec, bo bywały naprawdę ta, takie momenty, że piłkarze Zagłębia no, sprawiali wrażenie trochę zmęczonych na boisku, chociaż no, zmęczeni fizycznie nie byli. Można było właśnie jednak takie wrażenie odnieść. Myślę, że ta nowa energia może do tej drużyny wskoczyć I spodziewam się, że Zagłębie o szóstkę jest w stanie tutaj jak najbardziej powalczyć. Myślę, że o czołowe lokaty nie. Nikt w klubie w tym sezonie raczej głośno nie mówi o tym, że Zagłębie będzie walczyć o pucharach, o puchary, chociaż jakieś tam porównania do Śląska Wrocław są. E, oczywiście też w trakcie konferencji prasowej Zagłębia przed sezonem takie porównania się zdarzyły e, ze strony właśnie e, chyba prezes Paweł Jeż to powiedział, że, że Śląsk Wrocław też w poprzednim sezonie no, nie celował przecież w najwyższe pozycje, a stało się inaczej. No, zobaczymy, jak to będzie, ale, ale myślę, że Zagłębie na top sześć stać jak najbardziej i, i myślę, że myślę, że nie jest to żadna kontrowersyjna opinia, tylko, tylko to jest fakt, patrząc na potencjał drużyny, ale ten potencjał trzeba wydobyć.
No pewnie, że tak. No zobaczymy. No ja mówiąc wprost też typowałem właśnie Zagłębie przed rokiem jako czarnego konia. Myślę, że jak większość albo część duża e, opinionistów, osób, które śledzą nasze rozgrywki. E, no ale też tak puentując jakby ten nasz cały wątek, myślę, że Śląsk i Jaga pokazały, że każdy właściwie jest w stanie powalczyć, wystarczy tylko mądrze zarządzać e, też nie najsilniejszą kadrą. No tak naprawdę myślę, że Jacek Magiera i odpowiednio Adrian Siemieniec wycisnęli z zawodników maksa. E, no i trzymamy kciuki, tak optymistycznie kończąc, żeby to samo wydarzyło się wkrótce w Lubinie. Przemysław Chlebicki, portal T V P Sport. Wielkie dzięki, Przemek.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy za oglądanie kibiców, kibicom Zagłębia, ale i nie tylko. Mam nadzieję, że też słuchaliście z innych zakątków Polski. Sprawdzajcie koniecznie kanał, wkrótce kolejne materiały dotyczące innych ekstraklasowych klubów, a także klubów pierwszoligowych. Też wpadajcie na twitterowe konto mojego gościa. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Dziękujemy, pozdrawiamy i do zobaczenia.